Cześć, czwarta pięćdziesiąt, pierwszy wrzesień. Umówiłem się koło mostu kolejowego we Wrocławiu na klasyka z Harem i Irkiem. Zobaczymy, co z tego wyniknie, ponieważ dawno nie łowiłem na klasyka. Dzisiaj tak mniej więcej cztery pięć godzin, cztero pięć godzin sesja. Mm, zanęta będzie pół na pół z gliną, plus dodatek karmelowy z Marcela i tak naprawdę będę mieć tylko pudełko pinki i pół litra białych i nic więcej. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Właśnie bardzo późno wczoraj wróciłem do, do Wrocławia z, z nadmorza i nie miałem robaków, ale Harry mnie tutaj poratował i właśnie o tej wpół do szóstej się umówiliśmy nad wodą. Znaczy się rozkładać. Latarka mi kurczę padła. Yy, ładowałem całą noc, nie wiem, co się dzieje, pecla, o dziwo, kurde, no nie wiem, nie wiem, będę później z nią walczyć, więc jakoś przy, przy latarce z telefonu będę się rozkładać. No i co? Do zobaczenia z nadwody. Cześć.
Siemano.
Ale mi się ręka z rana trzęsie.
Napij się.
Trzeba się napić? Dobra, to, to mnie odwieziecie.
Napij się, napij, denaturatul. Nie ma problemu. Za, sprze za sprzedaną miejscówkę masz to jak w banku.
Dobra. Przesiewamy zaraz. Dobra, robimy mini zawody. Kto najwięcej wyciągnie, ten wygrywa, kto najmniej, ten stawia piwko. Ja łowię na jedną wędkę, więc mam... Yy, wy macie pół punktu mniej. Wy macie punkty dzielone na dwa.
Ale ty masz fanpage.
<laughs> Oni mają punkty dzielone na, na dwa. Ja łowię na jedną wędkę, bo w jednej mi się kołowrotek wolny bieg rozwalił. W jednej mi się, o tutaj mi się wolny bieg rozwalił. Widzicie, lata, trzeba coś pewnie skręcić. O. No dobra, to na pikera. To jest dziesięć koszyków takich na wstępne nęcenie. Takie trzydziestogramowe, dwudziesty ósmy metr mniej więcej.
Pisaliście się w karty?
A, dzięki, że przypomniałeś.
Bo tutaj często pływają.
Dzisiaj pierwszego września, prawda?
Tak.
Ale jak łowimy na dwie wędki, to wiem, że nas yy, nie ruszą. Bo już się tego nauczyłem, bo jak mnie zatrzymali, to powiedzieli mi nawet, dlaczego mnie zatrzymali. Znaczy, dlaczego mnie kontrolowali policjanci.
No.
Dlatego, że łowiłem na jedną wędkę. Jak ktoś łowi na jedną wędkę, to znaczy, że kurde nie ma karty. <laughs>
Te?
No, centralnie taki policjant powiedział, nie? Się ten, idzie właśnie
Drugi rzut, na razie nic się nie dzieje. Ale są tutaj, Tomek, te, są tutaj zaczepy, bo nie da się zestawu tak przesuwać po dnie. Wiesz, o co chodzi? Tak jak na powodziowym sobie, tam jest piaseczek i tam sobie przesuwasz po dnie zestaw z haczykiem i nic się nie dzieje, a tutaj przesuwam po dnie i od razu już haczy, nie?
złowisz. Mi się wydaje, że to trochę ten.
Ale capi.
No.
Tu stoi pewnie już z tydzień. Albo nawet dzień sfermentowało na słońcu.
To na tylko zanów, nie? No, bliziutko, zobacz.
No. Jest leszczyk. Irek jedną, Tomek cztery, ja zero.
Ja się tak
Ale pięknie wygląda.
No patrz jak potem.
No. Podziabana.
Dziabana.
Ale tutaj Przepraszam. Ryby są kurde bardzo kurde waleczne, takie jak je złapiesz, jak je złowisz.
Masz chyba coś ładniejszego, nie?
Chyba tak.
Czyli ty złapałeś na jedno.
No, mam no dwie, no dwie wędki na raz.
No, nieźle.
Tak strzeliło.
No już taki w porządeczku, nie?
I od razu druga.
Dublecik.
Tak jest, sobie się tylko najpierw jedną.
Mamusia i synek.
Ach, pożegnaj się z mamusią.
Żeby nie było, my nie na kotlety, nie? Co ty to masz? To jest... A tu perła! To taki masz sprzęt, że ty na piwo łowisz.
Ja.
O. Muga się przydała w tym roku, nie?
Co?
Muga się przydała w tym roku, nie?
Tak. Bardzo.
W końcu mam i ja z pająkiem. <laughs> Numer dwa. Numer trzy.
Numer cztery. Podkręcimy lekko. Dwie godziny przesiedziałem, a teraz cztery ryby z rzędu, ale niestety małe. Spuknięcie małe. Numer pięć. Malutka. Dobra, zarzucone. Żyłka się napręża z cztery metry głębokości. Zaraz puści. O, puściło. No teraz jest branie zebraniem. Naprężę lekko. Branie zebraniem teraz jest, ale maluszki, naprawdę maluszki. Dwa, trzy pyknięcia. Już nie dotyka więcej. Szczytówki, zazwyczaj ta ryba już siedzi. Gołąb przefruwał i walnął w żyłkę. To na obiad dzisiaj. Gołąbki.
No chyba nie przeze mnie.
Tomek jeszcze zostaje, koniec naszych, można powiedzieć, mini zawodów. Ja miałem siedem leszczyków, jeden spięty. Irek z sześć, tak?
Pięć.
pięć leszczyków.
Wielki przegrany.
<laughs> A Tomek natrzepał trochę. Ile tam z piętnaście?
piętnaście i gołąb.
piętnaście i gołąb.
Gołąb za dwa.
Gołąb za dwa, big fish. No dobra. No nie poszło za rewelacyjnie dużo drobnicy. Yy, ale następnym razem będzie lepiej. Dziękuję panowie za wspólne wędkowanie.
Dzięki.
Było bardzo sympatycznie.